Wyciskanie kettla nad głowę w ustawieniu do góry nogami. Zacznijcie od najmniejszego możliwego kettla, ponieważ jest to ćwiczenie dość wymagające dla siły chwytu. Naszym zadaniem jest głównie utrzymać kettla stabilnie. Przez to, że środek ciężkości jest dość wysoko, to dochodzi nam, dochodzi nam ruch kettla, więc musimy skupić się mocniej i więcej uwagi zwrócić na to, żeby ruch był płynny. Będzie to pozytywnie wpływało na stabilizację stawu ramienno-łopatkowego. Oczywiście możemy to ćwiczenie wykonać też z dwoma ketlami naraz, nie ma problemu, ale ja wolę sobie rozdzielić, żeby dodatkowo nierównomiernie obciążać jedną stronę ciała, co powoduje dodatkową stabilizację z, z brzucha. Więc e, zacznijcie sobie powoli. Podczas ruchu do góry wykonujemy delikatną rotację, zresztą to wyjdzie Wam naturalnie. Schodzimy mniej więcej na klatkę piersiową, pracujemy do góry. Łopatki ściągnięte, core aktywnie, plus mięśnie pośladkowe. Nie powinniście czuć żadnego bólu e, kręgosłupa w trakcie tego ćwiczenia.